Nagrywam.
Przedstaw, co się będzie działo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Będziemy jeść tą samą ostrą zupkę co ostatnio. Do góry nogami chyba pokazuję.
Niedobrze.
Dobrze. Odbicie lustrzanie.
Trzy razy.
Ostrość teraz 3 razy. Nie jako zupka, tylko jako danie. Po mojej lewej, czyli waszej prawej jest Włóczykij w Azji i nasz gość Marcin.
Marcin! <laughs>
Zobaczymy, kto wygra.
To zaczynamy.
To zaczynamy.
No to smacznego.
Kto pierwszy wymięknie?
O Jezu.
O ja pierdolę. O, ja nie dam rady, ja już mam dosyć. Po widelcu.
To nie przestawaj to.
Nie przestawaj.
Jest taka szóstka, im szybciej to jesz, tym mniej czujesz.
Aż takie ostro to może krzywdę w jelitach zrobić, nie?
Nie, nic nie zrobi, to jest tylko... O. Naprawiamy. Szklanka będzie. Przyjdzie to samo w kółko.
Nie, ja się poddaję.
No nie, przestań, jeszcze dasz radę.
O, gówno dam radę. On to jeszcze. Ja pierdzielę.
Się zje, bo
A jak już Filip wymiękł.
Mleko do szklanki.
Dasz radę.
Mleko! Co on kręci?
Jest trochę pikantu.
Nie widzę mleka.
Polej na Magda po mleku trochę.
Znośne.
A bo jeśli idzie jakieś zawody, kurwa.
Proszę. Czemu to odkręciłeś?
Tylko to widziałem.
Trzymaj jeszcze
Pierwszy.
Zjadł.
Kto zjadł?
Marcin.
Marcin pierwszy. Dobra, zakończ ten challenge, skoro ty już nie możesz, Filip.
Teraz już powolutku trzeba.
Marcin.
Łzy? Piwa jakieś? Ciepło się zrobiło.
O Jezu. Ja się poddaję.
Czyli ja drugie miejsce zająłem.
Proszę mleko.
Najostrzejsze danie świata. <laughs>
Ale bali. Trochę się coś nie jadłem.
Chcesz, Marcin? <laughs> Chyba że jeszcze z tego zupkę zrobię, to może się jeszcze da.
Skusisz.
Najostrzejsze danie koreańskie ostrości razy 2 było ciężkie, a co dopiero razy 3.
Wciąż pali w ryju.
Mi już przeszło.
Nawet obrazek jest taki, że ten ptaszek płacze już.
Lekko nie będzie.
<laughs> Na dwójce to nie płakał. Na dwójce się pocił.
Ale że nie wiem, jakim cudem z tobą wygrałem film.
Bo ja się podałem, a ty nie, dlatego.
Dobra, włącz film.
Dziękujemy za uwagę.
Nie koniec, nie koniec.
Nie koniec.
Muszę 3 minuty dołożyć gadaniem.
Siedzieć i tak nie będziemy.
O Jezu. Ale dzisiejsze danie koreańskie ostatnio jadłem razy 2, a tu jest razy 3 ostrość. Podałem się, nie wiem, po 3 czy 4 takich solidnych, no, takiego czegoś. Dziękuję za oglądanie. <laughs> Mam nadzieję, że się pośmialiście. I zachęcam do zostania moim patronem. Możecie sobie książki poczytać. Wpadnijcie na kanał Włóczykij w Azji. Ja nie mogę. Do zobaczenia potem.